Na wypadek, gdybyście nie wiedzieli, przez ostatnich kilka lat posypało się w naszym kraju naprawdę sporo komiksów z Johnem Constantinem. Dostaliśmy run Briana Azzarello, Gartha Ennisa, Warrena Ellisa, Jamiego Delano i najnowszą historię Simona Spurriera. Czyli w dużym skrócie mówiąc, jeśli chcecie poznać angielskiego ulicznego maga, naprawdę macie teraz w czym wybierać. Ilekroć jednak wychodzi dużo grubych tomów, zawsze pojawiają się dwa pytania. Po pierwsze, od czego zacząć, bo wbrew temu, czego można by oczekiwać, Egmont nie wydał wspomnianych runów chronologicznie. A drugie pytanie to, czy na pewno chcesz wydać okładkowych przynajmniej sto złotych, by przeczytać komiks z bohaterem, którego możesz nie polubić? Tym z Was, którzy mają jakieś wątpliwości albo problem z odpowiedzią na którekolwiek z tych pytań, przychodzi z pomocą nowy komiks z imprintu D C Black Label zatytułowany Hellblazer – Wzlot i upadek, napisany przez Toma Taylora. Nie będzie przesadą, jeśli nazwę tego pisarza jedną z największych gwiazd D C ostatnich lat. Stworzył takie serie jak DCeased, Injustice, pisał Suicide Squad. Każda z tych serii wyszła bądź wychodzi w naszym kraju i cieszą się powodzeniem, jak również All New Wolverine czy X-Men Red, które napisał dla Marvela. Ilekroć Tom Taylor brał się za któregokolwiek superbohatera, zawsze udowadniał, że po pierwsze rozumie, z kim ma do czynienia, potrafi pisać tych bohaterów zgodnie z ich charakterami, z ich lorem, z poszanowaniem relacji, które napisali wcześniej inni scenarzyści. A po drugie, Tom Taylor potrafi pisać tak w ogóle. Jego scenariusze zawsze mają świetną ekspozycję, bardzo dobrą strukturę i nawet serię po jedenaście zeszytów, które u każdego innego pisarza kompletnie rozlazłyby się po zakończeniu pierwszego story arku, u Toma Taylora sprawiają wrażenie zaplanowanych co do numeru. Jest to ogromny wyczyn, biorąc pod uwagę, jak duże wydawnictwa, sugerując się chwilowymi wynikami sprzedaży, potrafią szybko ukrócić wszelkie artystyczne plany. No i wreszcie, skoro już rozpływam się nad talentem Toma Taylora, zawsze ujmuje mnie jego tempo akcji, które jest odpowiednie. Nie za szybkie, gdzie przewracamy strony co sekundę, nie poświęcając zbyt wielkiej uwagi wszystkiemu, co się dzieje, podobnie jak nie za wolne, gdzie grzęźniemy w tekstach w chmurkach na długie minuty, gubiąc komiksowe flow, które jednak powinno płynąć. Zawsze uważałem, że scenariusze komiksowe muszą mieć w sobie coś z formy scenariusza filmowego. W nich zaś strona znormalizowanego tekstu powinna odpowiadać minucie gotowego filmu. Trzeba dbać o to, żeby na stronie scenariusza nie było za dużo niepotrzebnych opisów ani akcji bez dialogów. Trzeba to wszystko zrównoważyć, żeby film nie był ani przegadany, ani przeakcjowany. O ile takie słowo w ogóle istnieje.
Pewnie nie. Wydaje mi się, że dobrze napisany komiks powinien mieć ten balans i komiksy Toma Taylora zdecydowanie mają. Okej, ale skończmy już gadać o tym wszystkim co dookoła i przejdźmy do konkretu. Jak prezentuje się Hellblazer, wzlot i upadek? Prawdę mówiąc, bardzo przyjemnie. W tym komiksie cofamy się do przeszłości Johna Constantina, do jego narodzin, śmierci matki i mrocznych początków ulicznego maga. Jako nastolatek John chciał zrobić wrażenie na dwójce przyjaciół i spróbował przyzwać demona podczas sztormu u wybrzeży Anglii. Nie sądził, że to się uda, bo z wiarą było u niego zawsze na bakier, ale jednak. Jego i przyjaciół zabrała ogromna fala. John i Aisha przeżyli, ale Billy, syn bogatego ojca, stracił życie. Teraz, lata po tamtych wydarzeniach, Aisha jest detektywem w policji i trafia na trop bardzo specyficznych śmierci milionerów i multimilionerów. Ci spadają z nieba jak skrzydlate anioły, roztrzaskując się o chodnikowy bruk. Nie wiadomo do końca, czy są to samobójstwa, czy morderstwa. Skąd bogaci ludzie wzięli skrzydła na plecach? Dlaczego sprawą zainteresowany jest sam Lucyfer, Gwiazda Zaranna? Tutaj jednak z pomocą pojawia się John Constantine, by odnowić znajomość z Aishą, pomóc jej rozwiązać sprawę, a przy okazji uratować świat i podnieść status życia najbiedniejszych Brytyjczyków. No bo poza pokonywaniem demonów John Constantine jest przecież zadeklarowanym lewakiem i bojownikiem z nierównościami społecznymi. Jest tym gościem, który przypomni na łamach tego komiksu, że nikt, kto ma na swoim koncie miliard funtów, nie zarobił go w uczciwy sposób. To jest po prostu fizycznie niemożliwe, by pracować tysiąc razy ciężej od milionera chociażby. Oczywiście wielu czytelników może w tym momencie podnieść raban, że oto znowu poprawność polityczna wchodzi nam z butami w komiksy, ale tak szczerze, John Constantine zawsze taki był. Zawsze gardził pieniędzmi i utożsamiał wolność bardziej z możliwością palenia ulubionej marki papierosów, aż do śmierci na raka, niż z posiadaniem jakichś bajońskich sum pieniędzy. Żartów o podłożu L G B T, ale smacznych żartów pragnę zaznaczyć, i o nierównościach społecznych jest w tym komiksie naprawdę dużo, ale wszystkie wplecione zostały w fabułę naprawdę zgrabnie i ani przez moment Tom Taylor nie traci wspomnianego wcześniej przeze mnie odpowiedniego tempa narracji. W finale jest co prawda trochę dzikiej nawalanki z demonem, która momentami przypomina znacznie bardziej komiksy superbohaterskie niż po tytule z Hellblazerem można by się spodziewać, ale poza tym jest całkiem dobrze. Niewybitnie, jak w wielu historiach Ennisa chociażby, ale wystarczająco dobrze, by przekonać nowego czytelnika do postaci Johna Constantina.
Jak wszystkie oryginalne komiksy z Black Label, Wzlot i upadek wyszedł w oryginale w trzech zeszytach po około pięćdziesiąt stron. Format jest trochę szerszy niż w standardowym komiksie amerykańskim, a całość spina gruba oprawa. Jeśli więc chcecie sprawdzić, czy ten cały Hellblazer jest w ogóle dla Was, w jakim tonie utrzymana jest historia i jak wygląda poczucie humoru, to śmiało, sięgnijcie po Wzlot i upadek. A jeśli Wam się spodoba, zaczniecie zbierać te grubasy Ennisa, Ellisa, Delano, Azzarello i tak dalej. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku Spoiler Included. Cześć!